Z uwagi na nieobecność starosty powiatu gnieźnieńskiego, wicestarosta Łukasz Scheffs odniósł się do kwestii podejmowanych podczas wczorajszej konferencji prasowej przez posła Prawa i Sprawiedliwości Zbigniewa Dolatę. Chodzi o osobę zastępcy dyrektora szpitala Pomnik Chrztu Polski w Gnieźnie Mateusza Hena, który zdaniem posła nie powinien pełnić tej funkcji ze względu na ciążące na nim wyroki.
Z tego co wiem, a myślę, że jest to wiedza pewna, gnieźnieńskim szpitalem jak na razie rządzi dyrektor Filip Waligóra. To pierwsza rzecz. A po drugie, no, chyba nie pierwszy raz pan poseł Zbigniew Dolata odkrywa jakąś aferę, która, jak rozumiem, ma wstrząsnąć opinią publiczną. Zachęcam bardzo serdecznie pana posła, jeżeli ma jakiekolwiek informacje na temat jakichkolwiek nieprawidłowości w gnieźnieńskim szpitalu, żeby skontaktował się z odpowiednimi służbami i złożył stosowne doniesienia. Żałuję tylko, że pan poseł nie skorzystał z tej okazji, kiedy przez osiem lat aparatem ścigania tak zwanych przestępców zarządzali siepacze Zbigniewa Ziobry, jego koalicyjnego kolegi.
Wyroki, które posiada pan wicedyrektor Mateusz Hen, pozwalają mu na to, żeby po prostu był wicedyrektorem szpitala?
W świetle dzisiaj obowiązujących przepisów prawa, jak i opinii prawniczych, które pozyskaliśmy, tak. Ja focha nie mam, nie wiem, czy jest coś takiego jak foch, natomiast ja nie przystąpię do inkwizycji, którą zainicjował wczoraj pan poseł Dolata, więc ani do focha się nie wybieram, ani tym bardziej do zastępów inkwizycyjnych także.
Wicestarosta Łukasz Scheffs odniósł się także do oskarżeń posła Dolaty, jakoby konkursy na świadczenie usług zdrowotnych w gnieźnieńskim szpitalu były ustawiane.
To jest bardzo podobna sytuacja do tej wcześniejszej. Jeżeli pan poseł jest o tym przekonany i ma niezbyt, niezbite dowody, to rozumiem, że skontaktuje się z organami ścigania i poinformuje o tych wszystkich okolicznościach. Gorzej uważam, jeżeli są to nieprawdy, półprawdy albo jakieś domysły, no bo podczas tej konferencji też miałem okazję jej wysłuchać, przeszło dziewiętnaście minut. Pan poseł wymieniał kilka nazwisk, jak rozumiem, łącząc te osoby mniej lub bardziej z jego zdaniem ustawionymi konkursami. No. Jeszcze raz apeluję, żeby pan poseł poinformował stosowne służby, jeżeli faktycznie ma dowody na jakiekolwiek nadużycia. To prawda, stają inne podmioty, inne firmy z kraju i w wyniku postępowania przetargowego jak na razie wygrywały spółki, o których pan poseł wspominał na swojej konferencji prasowej. Tak jak mówię, nikt nie dopatrzył się jakichkolwiek nieprawidłowości, a sugerowanie czy też mówienie wprost o ustawianiu konkursów jest moim zdaniem bardzo ryzykowne ze strony pana posła, ale myślę, że opinia publiczna przyzwyczaiła się do tego, że pan poseł bardzo często sformułuje Dość mocne zarzuty, duży kwantyfikator w tych zarzutach, a potem nic z tego nie ma. Obecny dyrektor szpitala już kilkakrotnie miał wizyty funkcjonariuszy różnych służb, zarówno w ramach postępowań konkursowych, jak i przetargów. I te służby jak na razie nie dopatrzyły się nie tylko znamion przestępstwa, ale jakichkolwiek nieprawidłowości, więc naprawdę nie rozumiem, z czego wynika, no nazwę to troska pana posła, chociaż moim zdaniem daleko odbiega to od zwyczajnej troski.
A jak wygląda sytuacja finansowa szpitala?
Raz na kwartał od tej kadencji samorządu powiatowego organizujemy komisje poświęcone tylko i wyłącznie sytuacji w gnieźnieńskim szpitalu. Radni powiatowi, w tym radni Prawa i Sprawiedliwości, są systematycznie informowani, jaka jest sytuacja gnieźnieńskiego szpitala, zarówno finansowa, jak i ta związana z świadczeniem opieki medycznej. Jeżeli chodzi o finansową, wszyscy wiemy o zadłużeniu szpitala i o tym, że systematycznie jest spłacane. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię opieki społecznej, opieki medycznej, ja nie jestem specjalistą w zakresie świadczenia opieki zdrowotnej, więc nie będę się wypowiadał. Z wykształcenia jestem politologiem. Pan poseł z wykształcenia jest historykiem. Myślę, że też powinien się zastanowić przynajmniej, co mówi, bo komunikaty, które publicznie wygłasza, idą do opinii publicznej i moim zdaniem niepotrzebnie tylko i wyłącznie stresują pacjentów, którzy kiedy już korzystają ze szpitala, to chcą profesjonalnej opieki medycznej, a nie hucpy politycznej.
Do wszystkich podejmowanych przez posła Zbigniewa Dolatę zagadnień odniósł się również sam Mateusz Hen, zastępca dyrektora szpitala do spraw medycznych.
Szpitalem się nie rządzi, tylko szpitalem się kieruje. Kieruje się i bierze się za odpowiedzialność za zorganizowaną pracę. Ja jestem zastępcą dyrektora do spraw lecznictwa i staram się dyrektorowi pomóc w tym zakresie. A szpitalem jako całością kieruje dyrektor Waligóra i tu chyba nie ma żadnych wątpliwości, że wszystkie decyduje, decyzje podejmuje samodzielnie. E, owszem, e, mam wyrok. Pojechałem odebrać mojego małoletniego syna zgodnie z wyrokiem sądu. Nie otrzymałem tego, to dziecko mi nie zostało przekazane. Walczę w sądzie cały czas o, o, nie tyle o władzę rodzicielską, bo tą władzę rodzicielską mam, tylko o kontakt z moim dzieckiem, małoletnim synem, a okazało się, że przy drobnej przepychance przy bramie zostałem oskarżony o pobicie razem z moją siedemdziesięciopięcioletnią matką. I taki wyrok posiadam, owszem. E, nie przeszkadza to w niczym, aby nadal pełnić te obowiązki. Są opinie prawne w tym zakresie. I to jest jedyny wyrok. Nie możemy... Pan poseł wymienił różne nadużycia, że oskarż- nie oskarżony. Owszem, byłem oskarżony o fałszywe zeznania czy namawianie, ale sąd mnie od tego uniewinnił. To była nieprawda. Więc poseł tu po prostu kłamie. Poseł Dolata powiedział, że wyrzucono mnie z pracy. To prawda. Poseł Dolata tu przyszedł do tego gabinetu i wziął do ówczesnego dyrektora i powiedział mu wprost: albo ja wyrzucę ciebie, albo ty wyrzucisz Hena. E, Jako dyrektor pracuję na etacie, więc mam takie same prawa jak każdy pracownik, więc odwołałem się do sądu i sąd pracy uznał to za niewłaściwe działanie i szpital musiał zapłacić odszkodowanie z tego tytułu. Więc tak kolejne nadużycie władzy przez posła Dolatę. Ocenione przez sąd za czasów PiSu, bo tak jak słyszałem z wypowiedzi posła, uważa, że gdyby prokuratora, prokuratura była tak zwana pisowska, to byśmy byli teraz karani. To były czasy, w których prokuratura była pisowska. Z konkursami jest tak dokładnie jak z fochem. E, Pracuję w szpitalu dwadzieścia osiem lat w tej chwili. Generalnie ustawa o działalności leczniczej wymaga, żeby dyrektor jednostki co pewien czas ogłaszał konkursy na, dział- na działalność leczniczą w zakresie obsługi lekarskiej. Państwo pracujecie na etatach, pracujecie na przykład dwadzieścia lat w jednym miejscu. Lekarz pracujący na kontrakcie nie ma takiej możliwości, ponieważ te kontrakty są co chwilę odnawiane. I tą formą właśnie zgodnie z ustawą o działalności leczniczej są konkursy. Sposób, w jaki lekarz może świadczyć takie usługi w szpitalu, to jest albo etat, mamy jednego na dwustu lekarzy zatrudnionych, indywidualna praktyka lekarska lub podmiot leczniczy. I to są te owe spółki. Mogę, z jednym się zgodzę z panem posłem. Konkurs na S O R powinien być może wyglądać inaczej i na pewno tam spółki Medsfera nie będzie w tym konkursie, ale zwykła, normalna praca lekarska nie jest żadnym nadużyciem w tym przypadku. Tu nie ma żadnej prywatyzacji, ponieważ kontrakt ten, o którym rozmawiamy, jest tylko na świadczenie pracy w zakresie obsługi lekarskiej. Nie ma ani udziału w zyskach. Oczywiście no, można przejrzeć całą strukturę zatrudnienia szpitala i być może się okaże, że to wcale nie spółki tutaj są najbliższe prywatyzacji. Poseł Dolata powiedział też, że wydał pięćdziesiąt dwa miliony do okresu, do roku dwa tysiące osiemnastego na szpital. Odziedziczyliśmy wtedy pusty budynek, kasa szpitala i starostwa była pusta i staliśmy przed zadaniem, jak dokończyć obiekt, który by po prostu niszczał, który niestety jest niezbędny. Był wtedy niezbędny, zresztą to widzimy, że cały obiekt pracuje i przyjmujemy tysiące pacjentów. Pacjentów, którzy zjeżdżają nie tylko z okolic powiatu gnieźnieńskiego, ale również ościennych powiatów. Sytuacja w ogóle lecznictwa w Polsce nie jest łatwa, ponieważ kasa N F Z u jest pusta. I to nie zależy od zarządzania akurat tą jednostką, a płynność tej jednostki jest zachowana, wszystkie faktury na bieżąco są regulowane. Widać po kadrze, która pracuje w tym szpitalu, że migrują do nas lekarze, pielęgniarki ze szpitali ościennych. Świadczy to o tym, że ta praca tu jest dobrze zorganizowana i na czas zapłacona. Ja miałem możliwość posła, posła Dolatę poznać w roku dwa tysiące dwunastym, kiedy pojawił się na wiecu organizowanym przez związki zawodowe pielęgniarek i personelu średniego.
I zaczął straszyć personel, że szpital nie wypłaci im pensji. E, Nie wiedziałem, że poseł Dolata to poseł Dolata. Pierwszy raz widziałem tego człowieka i wtedy wstałem i powiedziałem, że albo pan poseł ma złych doradców, albo jest po prostu indolentem i wypowiada się w zakresach, o których nie ma zielonego pojęcia. Z przykrością stwierdzam, że niewiele się w tym zakresie przez te lata zmieniło. Nadal te wypowiedzi są dokładnie takie same, pozbawione merytoryki. Klasztor Bożogrobców jest wyjątkowym zabytkiem i starałem się z całych sił, żeby go uratować. Przyznano mi dotację w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego i okazało się, że poseł Dolata osobiście biegał po korytarzach. Jak tam to się nie udało, to zszedł piętra niżej w całej hierarchii, aby doprowadzić do tego, aby ta dotacja mi nie była przyznana. Udało mu się to. Mając władzę posła w Polsce, można naprawdę wiele dobrego zrobić, a można też bardzo zaszkodzić. Chciałem zauważyć, że moje nazwisko się pisze przez samo H, więc jeżeli poseł Dolata stworzył focha, to chyba swojego własnego. Ja mam propozycję, może powołamy ruch rozliczenia Dolaty, na przykład z wszystkich nadużyć, które wykorzystując władzę jako poseł, myślę, że nie jeden obywatel, nie tylko powiatu gnieźnieńskiego to poświadczy, tylko niestety pan poseł ma tą przewagę nad nami wszystkimi zwykłymi obywatelami Rzeczypospolitej, że ma immunitet. Były już próby głosowania odebrania immunitetu i myślę, że ten czas kiedyś nadejdzie. I być może poseł Dolata wtedy odpowie za swoje wszystkie krzywdzące słowa, które akurat, szczerze mówiąc, po mnie są nieprzyjemne, ale wielu ludziom zniszczył życie.